Siemanko, krótka aktualizacja z tego, co się dzieje na budowie. Generalnie jeszcze jestem hen głęboko w D z tym zbrojeniem.
Zarobiony jestem.
Idzie to trochę do przodu. Oczywiście myślałem, że będzie szło 5 razy szybciej, no ale cóż, tak jak wspominałem poprzednio, zderzenie ze ścianą było solidne. Dzień krótki, czasu mało, więc się grzebie. Kończę powoli, słuchajcie, już ten budynek. Może dzisiaj już go tu jeszcze, tu dotąd mam, zobaczcie, już zrobioną tą górną siatkę całościowo. Tutaj jeszcze idą na razie tylko te wzdłużne pręty. Dokręcam te poprzeczne. Został ten kawałek i już siatka będzie cała skończona na tym budynku. Tu mam sobie pozaznaczane tak z grubsza tą niebieską farbą, w którym miejscu, słuchajcie, słupy będą. I tutaj, tu startery jeszcze do schodów, a tu muszę tutaj, tam, tam dwa, tutaj raz, dwa i trzy startery do słupów w tych miejscach, co tu jest siatka normalnie 15 na 15. Tu pod tymi słupami na dole wziąłem to, zagęściłem. Rogi, słuchajcie, mam jeszcze, o, tu jeszcze narożniki są w ten deseń zgodnie z projektem zagęszczone. Między górną a dolną dałem te zetki, te w 9 cm. Powiedziałbym teraz, ile mi z tego poszło na ten budynek, ale nie powiem, bo nie wiem, bo nie mam policzone. Nie policzyłem tego. Jak już zrobię i tamten porozkładam, to będę widział, czy mi coś zostało, czy nie. I wtedy już Wam powiem konkretnie, ile na dany metraż, ile mi tych zetek idzie. Rozkładam je tak mniej więcej od siebie co pół metra. I tak po całości one idą. Tutaj jak je rozkładałem, to od razu przywiązywałem je sobie do dolnej siatki. A potem, słuchajcie, to Wam pokażę, jak ja do tego podszedłem, żeby było prościej. Mam rozłożone te górne pręty same, o, z tego widać, to ja je sobie, o, tu widać, jak rozkładałem, to sobie wiązałem do tych zetek i rozkładałem już je sobie na odpowiednią odległość między sobą, te 15 cm. Także teraz jak rozkładam te poprzeczne, to już te mam w miarę już porozkładane, one mi się nie suwają i do nich dowiązuję, dokładam tylko z tą dechą sobie rozstawiam i do nich dowiązuję te poszczególne poprzeczne. Jedna taka rzecz, słuchajcie, która Z którą się z Wami podzielę jako taki totalny amator, dla tych z Was, którzy by też chcieli sami takie coś robić. No to tak jak już mówiłem, taki czas, co zakładacie, Wam się wydaje po tych filmach YouTube'owych, że to raz, dwa, trzy, to nie będzie raz, dwa, trzy. To będzie od cholery roboty przy zbrojeniu takiej płyty. To jest jakby jedna rzecz. Natomiast inna, co jest też ważne, to słuchajcie, przemyślcie sobie dobrze, co po kolei będzie układane. Bo tak jak widać, to jest takie puzzle, że to się o czymś się zapomni, a potem trzeba kombinować. Na przykład rozkładanie w tej uziomu fundamentowego bednarki, żeby w odpowiednim momencie to położyć, bo potem będzie ciężko. Albo tak jak ja sobie, mi się zapaliła lampka, żeby wziąć, dozbroić te miejsca, gdzie będą słupy. I one idą na dolnej siatce. Jak jeszcze jest górna rozłożona, no to te pręty trzeba próbować jakoś tam przez to przeciskać. No już jest problem, po prostu się traci czas na takie rzeczy, więc dobrze sobie usiąść z projektem, pomyśleć, jak to ma być, słuchajcie, układane i tak sobie przemyśleć te poszczególne warstwy te ubigle, czy jak one tam się nazywają i tak dalej. To wszystko po kolei, żeby wkładać w taki deseń, żeby po prostu było szybciej. No ja tutaj zmarnowałem kupę czasu właśnie na tym dozbrajanie narożników. Też już miałem częściowo zrobione i mnie tutaj nagle, kurde, przecież to jeszcze narożniki muszą być. No to dawaj tam jeszcze w niektórych miejscach to miałem jeszcze pusto, to spoko, ale w innych już miałem zrobione góra-dół. Włożone były te zetki, podpórki, które też nie pomagają, jak się przyciska te pręty. No i potem są takie właśnie, słuchajcie, kwiatki. Więc to jest jakby główna rzecz, którą chciałem Wam dzisiaj powiedzieć, która mnie gdzieś tam tknęła. Pytaliście, słuchajcie, jak tam maszynka daje radę. Powiem Wam, że na razie daje radę super. Idzie jak burza. Jedną rzecz Wam pokażę. Jak ją wiązać, słuchajcie, żeby lepiej trzymał ten... Zauważyłem, że jak stoję sobie tak i wiążę, to jak w ten deseń wiążę, Tu zobaczcie, ten supeł ona tak zawija i tak skręca, że nie dokręca tego do końca, no bo jakby w taką stronę, ale jak od tej strony wiążę, o, to widzicie? O, supełek jest elegancki. Ten jest luźny, ten elegancki. To taka rzecz, że po prostu stojąc prosto na kratę, trzeba wiązać od lewej strony, nie od prawej. No oczywiście czasem się nie da, bo czasem podejście jest takie, że trzeba gdzieś tam od tej prawej strony hapsnąć, ale normalnie jak się idzie, to lepiej łapać od lewej. Jest naprawdę fajny, solidny, robi supełek. Chińszczyzna. Jedną ma zasadniczą wadę ta wiązarka i może nie tyle wiązarka, co, że tak powiem, zasobnik do tej wiązarki, te druty. Nie wiem czemu, ale one są pierońsko drogie. Drut do Makity kosztuje 450-500 zł, kosztuje pudło 50 sztuk tego drutu. To najtaniej znalazłem 100 zł, 99 zł za 5 rolek. Czyli wychodzi po dwie dychy za rolkę. To jest od cholery. Natomiast już zauważyłem, bo mi zostało po tej mojej wynajmowanej wiązarce, po Makicie, to co wam mówiłem, że ona była coś spartolona i mi plątała ten drut, z czego mi zostało z 6 czy 7 rolek, takich na tyle splątanych, że już się nie dało ich użyć w wiązarce. Natomiast spokojnie można było rozwinąć, więc sobie poprzewijałem z tamtych na te rolki i to jest 0,8 mm drut i to jest 0,8 mm drut. Spokojnie wiązało tamtą. Natomiast słuchajcie, znalazłem jeszcze, zaraz tutaj wkleję, drut 0,8 mm ocynkowany taki jak ten, na dużej szpuli, który kosztuje tam chyba, nie wiem, 3,5 czy 5 kilo za 150 zł. To już jest cena całkiem spoko. Ja tych drutów kupiłem sobie trochę, ale teraz oczywiście mi nie starczy tego. Teraz kupię, słuchajcie, tą dużą rolkę, nawinę sobie i zobaczę, jak to będzie dawało radę. Jak da radę, to wam powiem, wrzucę jakiegoś shorta z tego, bo myślę, że to jest najsensowniejsze rozwiązanie, bo kupowanie tego drutu po dwie dychy za rolkę, gdzie no idzie tego trochę. To jest, wychodzi, no koszt w cholerę, no oczywiście szybciutko, fajnie się wiąże, no ale bez przesady. Więc to jest następna rzecz, wezmę i Wezmę ten drut, kupię na tej dużej szpulce, nawinę i zobaczymy, jak to będzie robiło. Tamten drut od Makity spokojnie wiązała tamtym drutem. Zobaczymy tym. Jak będzie spoko, no to już będzie wiadomo, co robić. A jak nawijać? Słuchajcie, no prosto bardzo. Wziąłem jedną szpulkę, zamocowałem sobie na stojaku, żeby się odwijała. Drugą taką założyłem śrubę przez środek do wkrętarki i normalnie wkrętarko też pokażę. Jak będzie tam to duża szpulka, zobaczycie, wkrętarko elegancko, szybko się nawija i się przewija z jednej szpuli na drugą i jest naprawdę super. No, więc słuchajcie, w tyle jakby teraz. Tutaj już kończę to. Zostało jeszcze mi, tak jak mówię, skończyć tutaj te poprzeczne. No i będą jeszcze startery do słupów, ale startery to ja sobie zupełnie na sam koniec zostawię. Bo tu będę musiał, tutaj jeszcze będę musiał startery do schodów i do jednego słupa zrobić, więc to już jakby za jednym zamachem na koniec zrobię. No i będę musiał zrobić jeszcze do tych słupów na zewnątrz, które są, także to już będzie sobie na deser. Tu zostało, tu mamy zaczęte praktycznie dopiero. Dolne rzędy podłużne mam już rozłożone, tu zaczęte jest te poprzeczne, no także tutaj jeszcze jest w cholerę roboty. Myślę, że z tydzień tu jeszcze zejdzie. Na szczęście pogoda się zapowiada całkiem spoko na te najbliższe 2 tygodnie, więc będę działał, no. Już powiem wam, że już takiego miałem stresa trochę, czy no mam trochę nadal, tak, no bo idzie, już mamy listopad, początek listopada, idzie do zimy, coraz zimniej jest, no i gdzieś ten tak martwi mnie to wylewanie betonu, ale to zobaczymy, jak będzie jeszcze w miarę się utrzymywać taka jaka pogoda, jak teraz nie będzie jakichś mrozów, no to będziemy działać. Widziałem, ludzie wylewają tam spokojnie, koniec grudnia i jakby tutaj bez jakichś specjalnych kotłów parowych i innych cudów na kiju, żeby to ogrzewać. Są te dodatki antymrozowe, więc o ile nagle nie wpadnie na nas mróz minus 20 w listopadzie, to może mi się jeszcze do końca listopada uda to wszystko zalać. A tymczasem, słuchajcie, zostawiam was z tym i lecę robić, bo dzień krótki, o już słońce już się chowa za chałupą, ale przynajmniej jest przyjemnie. Fajna pogoda w końcu się zrobiła, więc można elegancko robić. Uciekam. Słuchajcie, trzymajcie się, wszystkiego dobrego i widzimy się następnym razem. Cześć.